Cześć wszystkim na moim kanale Gabi Jankowska i witam Was w nowym odcinku na moim kanale w innym formacie. Jest to najczęściej miejsce, gdzie albo nagrywam ciekawostki, albo makijaż, ale ze względu na to, że trzymam to, no to już wiadomo, co nagrywam. A nagrywam pierwszy odcinek związany z Piękną i Bestią, czyli makijaż inspirowany Bellą, czy też Piękną. No, no dobra mi się. Yy, pierwsza część już jest zrobiona, czyli nałożyłam bazę, a teraz podkład. Się. Podkład. Podkład nałożony. A jakby to troszkę go nałożę, ale tak troszkę jakby.
No, podkład nałożony, więc go już możemy odłożyć. I następnym punkt naszego programu jest puder. Tak, bo nawet Wam pokażę. O. No. I tak. I jeszcze co miałam do powiedzenia tylko. No dobra, podkład jest, teraz będziemy nakładać puder jeszcze. Mm, potem będę takim świetlnym cieniem nakładać jakby taki ala rozświetlacz, troszkę. No czy tak ogólnie poniekąd ze względu na to, że Bella jakby trochę tak bym powiedziała świeciła, miała róż yy, i dało kobiecości. Tak, taki maki- tak po prostu ładnie to wyglądało, więc ja nie będę zrywać, ale będę inspirować się tym makijażem Belli. Dobra. Zawsze problem jest z otworzeniem.
I believe, I believe there's love in you. Red light on the dusty avenues. Inside your heart, just afraid to.
Zawsze jak sobie puder nakładam, to zawsze mi się chce kichać.
But just take a chance and let me in. And I'll show you ways that you don't know. Don't complicate it. Don't let the past dictate. Yeah, I have been patient, but slowly I'm losing faith. So
O, i jest pięknie. I oczywiście zdjęcia tego makijażu będziecie mogli zobaczyć na Instagramie. No, tak jak, tak w razie czego, jak będziecie chcieli zobaczyć. Ale powiem Wam jedną rzecz, że postanowiłam dzisiaj poszaleć. I jakby makijaż Belli troszkę uspół-, uspółcześnimy. Słuchajcie, i mam do wyboru dwie pomadki. Znaczy dwie, no, no dwie. I słuchajcie, nie wiem którą. Taką czerwoną.
Czy taką czerwoną, różową. I nawet wam pokażę swatche. I teraz mogę nawet, i teraz sobie tak wiecie, zdecyduję. To jest taki, to jest taka różowa. I czekajcie, jeszcze wam, jeszcze tak czerwoną. I zaraz zdecydujemy. O. No już kurka będę nad tym trochę tak bardziej. Chyba ta różowa. Ta różowa chyba tak bardziej. Wiadomo, to jest makijaż Belli, ale wiadomo, troszkę współcześnimy, ale wiadomo, makijaż Belli. A nie, a nie, ona nie miała czerwonej pomadki. Czerwoną zostawimy sobie na inny makijaż. Dobra. A teraz dum, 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 używamy tych dwóch paletek. Dzisiaj jeszcze ten tusz. Spokojnie, spokojnie. I tak kurczę, myślałam, czy eyelinera, ale tak sobie wiecie co, pomyślałam, kurczę, Bella w kreskach to tak nie, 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 nie. Nawet współczesny makijaż. Nie, no dla mnie współczesny makijaż tak nie, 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 zbytnio nie. Sza-, szaleć, szaleć, po, poszaleć można, ale nie, ale nie tak, nie tak, nie tak za bardzo. I gdzie ta, gdzie ja tę pomadkę włożyłam? O, tu. No. Jest to numerek czterdzieści sześć. Te kosmetyki, co już użyłam, stawiamy i teraz tak. Pędzel jeszcze mi się przyda, to jeszcze mi się przyda, więc spokojnie. Dobra. Okej. Na samym początku, że no będę dzisiaj makijaż tymi palcami wykonywać. Niestety. Ale jakoś tak mi wygodniej. Ale będę pokazywać. Dobra. Do makijażu oka, ale nie to, że to będzie makijaż, makijaż, tylko tak delikatnie. Użyję tego bazowego i użyję delikatnie o tego. Tak delikatnie, żeby nie popsuć. Tak delikatnie, delikatnie. Po prostu, żeby jakby nie popsuć. Poczekajcie.
Sobie tak jeszcze tu położę tak to yy, drugą, żeby mniej więcej zobaczyć te kolor, tak żeby mniej więcej oglądać te kolorki. Tylko czekajcie, jakoś tak zaoprę. Aha, dobra. I zaraz do Was wrócę. No to tak na chwilkę. Już wróciłam. Musiałam tylko na chwilę yy, pójść na chwilę tam do kuchni. Na chwilę. O, możecie zobaczyć nawet, że leży ta paletka. Przewaliłam się. Do kuchni musiałam iść na chwilę po wodę. Sobie. No to używamy. Lecimy. No i właśnie tak tylko wam właśnie przypominam, że będą zdjęcia tego makijażu. U! Uuu, ten złoty też ładnie. Okej. A teraz naprawdę tak delikatnie, żeby nic nie po... To jest taki dość taki kawał. Nawet wam pokażę. O, zobaczcie. To nie jest... To zobaczcie, zobaczcie, jaki on taki... Jak się go tak mocno, jak go tak się delikatnie, zobaczcie. O. Nie jest taki zły. Okej, pierwszy.
Ok. Już. Jeśli oczywiście będziecie chcieli odwzorować makijaż Belli, no to zapraszam Was do tego. Okej, moi drodzy, teraz delikatnie. Tak delikatnie naprawdę będziemy robić mm, jakby takie tak rozświetlenie takie. I do tego cieniami po prostu. Chcę jakby zobaczyć, czy da się takie efekty uzyskać cieniami. Ładne takie. I będę używać tego. O kurczę, teraz gdzie to pokazać? Na drugiej teraz. Albo czekajcie, nie tak. Nie wiem, czy to widać. Jak tak się mieni strasznie. Znaczy nie strasznie, tak wiecie, pięknie jest. Przepraszam, to tak na chwilę reklama tam. Na nosek. O, szkurka. Nie przesadzić też. Ale, tak sobie myślałam, delikatnie podkreślimy brwi. Jak nie zrobimy kresek, to zrobimy brwi. O! Tak. Teraz widać tak w kamerze, że jest to taki rozświetlenie. Tak, tak, czekajcie. Okej.
Ok. I delikatnie. Oj. Delikatnie, delikatnie, delikatnie nałożymy, słuchajcie, o tym. To może wam pokażę. O tym. E, tak delikatnie, tak zaróżowimy policzki. Tak. Delikatnie, naprawdę. Okej. Lecimy.
What you do, it's what you see. I know if I'm haunting you, you must be haunting me.
Tyle to takich pięknych cieni,
It's where we
że trzeba zacząć się używać.
it's where we'll be. I know
Ale powiem wam w ten sposób.
I'm onto you, onto you, you must be onto me. My honey love
Czekajcie, chyba to będzie trzeba.
to the sheets. I know if I'm onto you, you must be onto me.
Jak się trochę
My wicked tongue, will it be? I know if I'm onto you, I'm onto you, onto you, I'm onto you, onto you, you must be onto me.
delikatnie.
I know if I'm onto you, you must be onto me.
O! Róż jest. Dobra. To teraz.
What we see. I know if I'm onto you, you must be haunting me. It's where we go, it's where we'll be.
I know I'm onto you, I'm onto you, onto you, I'm onto you, onto you. You must be onto me. You must be onto me. You must be onto me. You must be onto me.
No. Tylko jeszcze. A teraz coś, czego naprawdę... Oj. Tylko co chciałam pokazać. Jakiego y, tego pomady będę używać? Z Vivo. Nie będę ich malować.
I look and stare so deep in your eyes. I touch on you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name two, three times in a row. Such a funny thing for me to try to explain. How I'm feeling and my pride is the one to blame. Yeah, I still don't understand.
Pierwsza. Mam nadzieję, że druga też tak fajnie pójdzie.
Looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking so crazy right now. Your touch got me looking so crazy right now. Please,
O, nawet lepiej mi wychodzą. Okej. Nie chciałam na tych jak zbytnio brwi też, powiem wam szczerze, robić, bo, bo tak zbytnio mm, nie chciałam tego widzieć, jak one mi gdzieś nie wychodzą, ale po dzisiaj widzę, że wyszły, więc się, więc się cieszę. Naprawdę. Bardzo. Okej. Brwi zrobione. No to teraz ostatnia chyba w sumie rzecz. Rzęsy zrobione, tu wszystko zrobione, no to szminka.
I've seen the world, done it all, had my cake,
Hmm, ale on pięknie pachnie.
diamonds brilliant and Bel hot summer nights, mid July, when you and I were forever wild. Crazy days, city lights, the way you'd play with me like a child. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful?
A! Gotowy makijaż. Moi drodzy, jest to makijaż zrobiony na, na, na podstawie Belli z Pięknej Bestii, inspirowany Bellą. No tak wiadomo, nie jest taki typowo inspirowany Bellą, jest taki trochę, dla, według mnie, trochę tak bardziej yy, uwspółcześniony na, na, na jakby na dzisiejsze czasy. Mm, tak. No i co, moi drodzy, następny odcinek na moim kanale, kiedy będzie, tylko wam nie powiem, to jest niespodzianka. Ale następny odcinek będzie to, będą to ciekawostki związane z Bellą. I jeszcze mam takie do was pytanko, czy będziecie na przykład chcieli mm, filmik z ciekawostkami, na przykład o Aladynie.
Bo też jest wersja filmowa i jest wersja bajkowa. To może będziecie taki chcieli. Wszystko się okaże. <laughs> Dobra. A to co, moi drodzy? Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i do kolejnego odcinka. Pa, pa, kochani! I oczywiście zdjęcie dzisiejszego makijażu pojawią się niedługo na Instagramie.